Witajcie kochani, dobry dzień, z tej strony Niklaus. Jak wiecie, osiemnastego października, od osiemnastego do dwudziestego października trwało P G A dwa tysiące dziewiętnaście, czyli Poznań Game Arena dwa tysiące dziewiętnaście, które odwiedziłem po raz już chyba, ciężko mi się w sumie doliczyć, może ktoś z was wie lepiej ode mnie, ale na pewno siódmy, siódmy na pewno, albo ósmy. E, I nadal podoba mi się ta impreza, nadal czerpię z nią przyjemność, nawet może nie tyle z samej imprezy, co jest fajne to, że mogę spotkać was. Wielu właśnie z widzów moich spotkałem, rozdawałem też cukierki, także jak ktoś dostał, to mam nadzieję smakowały. Ale były też fajne atrakcje, można było przedpremierowo zobaczyć sobie nowego Dooma, na przykład Eternal. Można było zobaczyć po raz pierwszy Cyberpunka z polskim, e, dubbingiem, gdzie głos pod postać Johnny'ego Silverhanda granego przez Keanu Reevesa, e, podkłada pan Michał Żebrowski, czyli nasz polski narodowy Wiedźmin. E, no i co, czy kupiłem sobie jakąś pamiątkę? Tak. Kupiłem sobie taką zupkę za dziesięć złotych, czyli jak na chińską zupkę to całkiem niemało. I od pana Janusza, słynnego twitchowego kierowcy, dostałem, e, długopis firmowy. Dostałem od Dawidka Bongola, Bonk, Bongola, Bonkola też takie przypinki, e, z, Pe-, z Pepe i z Kappą. Fajnie było, fajnie było, podobało mi się, połaziłem, spotkałem ludzi, zbiliśmy piony, pogadaliśmy, popiłem. Fajnie, podobało mi się i nagrałem, wiecie, że zawsze mam problem z nagrywaniem relacji z takich miejsc, krótko mówiąc, jak się tam już jest siódmy albo ósmy raz, nie do końca wiadomo, co, wiadomo, co tam do końca tak naprawdę nagrywać, ale coś tam nagrałem i oprócz tego robiłem też live streama, podczas którego wydarzyło się kilka fajnych, zabawnych rzeczy i to też mi posłuży do stworzenia tego materiału. E, także co? Tyle. Pozdrawiam wszystkich, których spotkałem, mam nadzieję, że jeszcze z innymi z was będzie dane mi się spotkać przy okazji innych imprez, kolejnego P G A, Pyrkonu, A I M-u lub też innych, na których uda mi się pojawić. Także cóż, zapraszam do oglądania.
Ała.
Patty, masz kasę? Daj trochę.
Nie.
Patty, dojechaliśmy. Polska A. Patrz.
Opóźnieni.
Patrz, wszystko tu mają. Zostaliśmy zakwaterowani w jaskini hobbitów. Dzisiaj piątek, moi drodzy. Patty, wchodzimy jako media. A jakie ty media reprezentujesz? To są media narodowe?
Twitchowe.
A, dobrze. To idziemy. Już mi się podoba, Patty, bo dostaliśmy na wejściu po darmowej gazetce. Jedną z nielicznych zalet bycia bezrobotnym i streamowania na Twitchu jest to, że można tu na takiej imprezie przyjść i zjeść za darmo. Moi drodzy, pojedli, popili. Dzisiaj w piątek luz, mało ludzi, tłumów nie ma, ręka mi się trzęsie. Tam pan jakiś z wąsem mówi coś mądrego. Jak będzie coś ciekawego, to wam nagram. Sodomia. No i tyle, kochani, obeszli. Patty wygrała po ciężkim boju. Co wygrałaś, Patty?
Podkładkę.
Podkładkę, to możemy już wracać do domu. O Jezu! Zawał. Największą atrakcją P G A dwa tysiące dziewiętnaście, kochani, jest, że można siedzieć na olbrzymim kapslu. Patty, jak ci się siedzi na kapslu?
Super.
Dobrze?
Czemu tak przybliżasz?
Żeby było słychać. Czyli dobrze?
No.
Tak?
Weź to.
Moi drodzy, sobota, koniec, właśnie żeśmy wyszli z prezentacji Cyberpunka, której nie można było nagrywać i wygląda bardzo dobrze, o, i takie dawali czapeczki, także na pewno będzie grane. A teraz jedziemy się umyć i na afterparty znowu pić wódkę trzeba. Wszyscy piją, oprócz Kamilka.
Kurde!
Patty oszalała i pod wpływem środków odurzających typu alkohol stwierdziła, że będzie grała w najbardziej oszukańczą grę na świecie. Patty, nie szkoda ci pieniędzy?
Cicho, jestem pijana.
A, no to okej. Psznie, o, siema Grechu. Dobra, to jak psznie, to idziemy. To jest,
dziewięćdziesiąt trzy, zapraszam.
moi drodzy, strefa jedzeniowa. No, pani zaprosiła, ale dziewięćdziesiąt trzy to niestety nie jest mój numer. Fajne dziewczyny tańczą. Rodzinna super zabawa. A kurwa, ale super, mówi, ale super. P G A dwa tysiące dziewiętnaście. Woohoo! Taki fajny telefon. Idzie sam. Chciałem, chciałem na Twitcha wejść, ale się nie da. O kurwa. Co, sy, co synka potargało? Cholera. O cholera. Ale baba z ogonem. Kurwa. Co się tam dzieje? To było zdupi mnie. Ale jaja. Baba się za jaszczura przebrała. Tutaj tak zwane oraj pole na traktorę, hop, siup, trala. O! Tutaj patrzcie. Tu jest pokaz Cyberpunka, który trwa tak około dwudziestu minut i co chwila na niego wpuszczają ludzi. I to jest kolejka, która idzie tu, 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 tu się zawija, tam, potem tam, potem tam. Także powiem wam, za komuny stali, żeby kupić salceson. W dwa tysiące dziewiętnastym stoją, żeby obejrzeć dwadzieścia minut gry. No, takie, takie czasy. O, i takie czapeczki rozdają za darmo. No, chciałem sobie koszulkę właśnie z Cyberpunka kupić. No to już sobie kupiłem.
Sekcji. A potem, a potem możecie przede wszystkim sprawdzić nasze checkpointy.
Płyta główna nowej generacji.
Za nami znajduje się między innymi labirynt laserowy. Po naszej prawej lewitujące zdjęcia można sobie zrobić razem z laptopem R O G.
Widzicie, a ja sobie kupiłem płytę główną i już jest, już jest przestarzała. Kojarzycie naszego ulubionego wydawcę? Jak to mówią, ciulik w garści i czekam na następne. Czekam na następne symulatory. Doskonałe. Nie ma, nie ma ci duszno w tej masce.
Trochę tak.
A co, długo tak łazisz?
Nie, dopiero wszedłem.
Chcesz pozdrowić kogoś?
E, pozdrawiam e, znajomych z Warszawy, z grupy Cinema Group.
Łazi w takiej masce, się kryje, bo mu wstyd. Czyli zrobił coś złego najwidoczniej. Tu panowie czekają, żeby sobie w Dooma zagrać właśnie. Spalisz piekło. O, big. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, kurde. Brzydkie słowo, ale big fucking gun. O, i ja jestem w odbiciu. Najlepsza gra na kaca. Ja chyba wolę sobie siedzieć w domu przy kompie. O, ej, taką maszyna do streamowania to by było, nie? No, może niekoniecznie takie gry, ale korweta, kurde, eleganckie. I takim jedziesz przez miasto, kurwa, dach opuszczony, lachony sikają po nogach. Polski program kosmiczny. Wysyłają chopa w kosmos, patrzcie, co będzie. A, kurwa, myślałem, że go wystrzelą pod sufit, albo turniej. Turniej Farming Simulator. Normalnie jak na I M ie. Siedzą, komentują, ci siedzą, grają. Miau. Miau. Po ile takie skarpetki z Mario?
Proszę?
Po ile takie skarpetki?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Fajne. O.
Ogólnie no to pozdrawiam tutaj serdecznego kolegę Niklausa.
Dziękuję, również pozdrawiam.
E, I ogólnie no to mamę, tatę, rodziców i ziomali wszystkich z osiedla. I no.
Bardzo ładnie. Tum, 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 tum. Kamilek, y, trzy słowa do widzów.
Trzy słowa do y, ojca Czatku.
Tak.
Y, jest dobrze. Kurde, są dwa.
To dobrze. No to dobre. Styk, styknie. Dobrze mu poszło. Kurwa, Marcus Fenix idzie. I oto dupca. Panie Markusie, zawsze byłem pana fanem wielkim.
Ja twoim też.
Czy mogę żółwika z panem przybić? Pozdrawiam. O kurwa. Coś co? O cholera. O cholera. Co tu mamy? Kurde, baba. Niebieska, niebieska kosmiczna baba. Tutaj. <laughs> Czy ci opowiedzieć ci? <laughs> Wiadomo? O, proszę. Kojarzycie? Chyba jak ona do pociągu z takim ogonem. O, to jakaś baba. Kubek w kształcie sracza. To już powiem wam.
No, nie wiem. Nie, wie, nie wiem, co czuję. Muszę to przemyśleć. O Jezus. Ach. O kurwa. Coś mnie... Postrzelił mnie ktoś.
No i patrzcie, tak to jest, stary. Tylko przy tym kompie. I teraz łazić nie umie.
Kojarzycie takiego gościa, co kiedyś kerbale tak dużo grał? Pewnie nie. Witam, panie Moskicie. Co tam, jak, jak tam życie?
Cześć, cześć.
Dobrze. I trzy słowa do widzów. Co by pan chciał powiedzieć?
Nie chodźcie na afterparty P G A, bo jest ciężko.
Czemu nie? Mi się bardzo podobało. Tylko nie, nie podobało mi się, że, że za darmo była tylko woda i piwo, a za whisky już trzeba było zapłacić.
Mi też, ale było ciężko. No, nie żyjemy w idealnym świecie, no.
No niestety, ale no co nie poszedłem tam, żeby pieniądze wydawać, nie? Także, ale nie, fajnie było, nie? Fajne jedzenie, ale warto było przyjechać. Co tutaj robi kolega? Playway. Więcej niż lunch, more than lunch. Fajnie, pan Michał. No i co, co byś mógł zaoferować mi jako twórcy internetowemu na przykład? Jako przedstawiciel w tym momencie Playwaya.
Najlepsze gry symulatorowe nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
To jest moje... Po, to są po prostu... Ja zawsze jak dostaję maila z kluczem do nowego symulatora, to moje serce, prawda, drży w tym momencie.
Ja się tak cieszę.
Czekam na każde, a ten ostatni poławiacza krabów to po prostu perła, jak to mówią. Perła wśród wieprzy.
Perła Playway.
Dobrze, dobrze, panie Moskicie, idziemy dalej.
Spoko.
Powodzenia, będziemy w kontakcie.
Jasne. Jak coś potrzebujesz, to mów.
Dobrze, będę mówił. Dobra, słuchajcie. Ja wam mówię, spisujcie. siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, trzynaście, czterdzieści dziewięć i jeden. Ale jak wygracie, to się musicie podzielić ze mną. Pom, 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 pom. Tam, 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 tadadam, tam, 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 tadadam. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Kończę tego streama. Idę zjeść obiad. Eee, no i tyle. Pa, pa.